Hej, kontynuując serię Pewność siebie w rekrutacji, opowiem Ci dzisiaj o dwóch ważnych zachowaniach, które mogą być odczytane przez rekrutera z naszej mowy ciała. Kiedy unikasz kontaktu wzrokowego z rozmówcą, może to sugerować brak pewności siebie, ale również zestresowanie i taką niepewność tego, co masz do powiedzenia. Wtedy, kiedy patrzysz w dół lub w górę, gdzieś indziej dookoła, niż na środek głowy rozmówcy, może oznaczać, że masz coś do ukrycia. Co zatem zrobić, żebyśmy byli postrzegani jako osoby zaangażowane i zainteresowane rozmową? Popatrz prosto między oczy rozmówcy, ale też bez przesady. Nie chodzi o to, żeby świdrować kogoś wzrokiem na siłę i bardzo intensywnie, ale chodzi o to, żeby mniej więcej kierować wzrok w stronę twarzy rozmówcy, bo to pokazuje Twoje prawdziwe zainteresowanie i chcąc nie chcąc właśnie w ten sposób będzie to odebrane. Dzięki temu masz większe szanse wygrać rekrutację. Obserwuj po więcej takich tipów.